Cześć wszystkim, witam Was ponownie u mnie na kanale i chciałabym Was zaprosić do obejrzenia filmiku, w którym właśnie stworzyłam ten makijaż. Jak możecie zobaczyć, jest on bardzo letni, bardzo kobiecy, bardzo, wiecie, taki troszeczkę z pazurem, a zarazem delikatny w odczuciu i lekki. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, jak ten makijaż powstał, zapraszam do oglądania dalej. Najważniejszym punktem makijażu jest dobrze dobrana pielęgnacja. I jest ona szczególnie ważna w okresach letnich, okresach wiosennych, kiedy słoneczko daje nam popalić. I słoneczko daje również popalić naszej skórze na twarzy i oczywiście chcemy o nią dbać. I najważniejsze jest oczywiście nawilżenie, dobrze nawodniona skóra, zarówno od wewnątrz, jak i od zewnątrz. Ale jedną z ważniejszych rzeczy jest pielęgnacja przeciwko promieniowaniu UV. I kosmetyk, o którym dzisiaj teraz chcę przy Was nałożyć na twarz, właśnie to nam pozwala osiągnąć. Jest to krem przeciwko promieniowaniu UV z firmy Oriflame z serii Optimal Multi Protection Urban UV Day Shield SPF 30, czyli SPF 30, odpowiedni dla każdego typu cery i ja go używam naprawdę na co dzień pod podkład, ale również dni, kiedy makijażu nie noszę. Więc teraz będziemy to nakładać na twarz. Ma on bardzo taką lekko nawilżającą, tłustą konsystencję, ale ponownie, ja mam skórę suchą, więc u mnie taka konsystencja się sprawdza. Ma on biały kolor, jak możecie w tym momencie <laughs> zobaczyć. Rozsmarowywuję go pomiędzy palcami i nakładam na twarz. Damy mu chwilkę, żeby się wchłonął i zaraz do Was wracam. Wracam do Was z wchłoniętym kremem na twarzy. Jak widzicie, nie pozostawił on żadnego białego filmu, co w zwyczaju właśnie mają kremy z filtrem. I no, według mnie jest po prostu bardzo fajną bazą, szczególnie dla osób o cerze suchej, o cerze normalnej, kiedy chcecie mieć tą ochronę przeciwsłoneczną, bo wiecie, że będziecie na przykład biegać po dworze. <laughs> Następnym krokiem w moim makijażu letnim, w moim makijażu dziennym są brwi. I ja do brwi, ponieważ zazwyczaj jest to makijaż, który chcę nosić przez parę godzin, połazić po mieście i po prostu mieć taką, wiecie, fajnie odświeżoną tą skórę, ładnie wyglądać. No, nie oszukujmy się, każdy chce ładnie wyglądać. <laughs> I jest to maskara, Brow Mascara, Brow Design. Niestety ja już jej dawno nie widziałam w Superfarmach, ani w Rossmannach, ani w Hebe. Ale znalazłam ją na necie, <laughs> więc dlatego ją Wam pokazuję, bo jest po prostu genialnym produktem. I co ja robię z tą maskarą? Tą maskarą prosto z mostu lecę po brwiach. Tak jak zobaczycie to teraz.
Jak widzicie, ta maskara zostawia kolor, utrwala troszeczkę włoski w swoim miejscu, a to, co się udziabdziałam, to zaraz naprawimy. Przechodzimy do drugiej brwi. W miejscach, gdzie chcę dobudować troszeczkę więcej krycia, tym właśnie żelem, który znajduje się na tej szczoteczce, robię ruchy poziome właśnie po brwi, żeby uzyskać mocniejszy efekt. Delikatnie tylko dociskam tą maskarą do mojej skóry, raczej maluję po brwiach, po włoskach brwi, ale jak widzicie, efekt daje takiej lekko wypełnionej brwi i lekko utrwalonej. W tym momencie moje brwi mogą wyglądać dla niektórych troszeczkę śmiesznie, więc <laughs> szczególnie dla mnie. W celu troszeczkę ujarzmienia tego ciemnego koloru i plam, wezmę sobie spiralkę z po prostu zwykłego pędzelka dwustronnego i wyczeszę te brwi. Tak jak możecie teraz zobaczyć, wyczesałam te brwi do góry, są one troszeczkę bardziej ujarzmione, ale z drugiej strony ubrudziłam sobie troszeczkę nad brwią. I to, co ja robię, nie będę Was okłamywać, biorę po prostu mojego palca i przesuwam nad tą brwią, żeby troszeczkę tego koloru zebrać. Wiecie, po prostu rano zazwyczaj nie mam czasu, żeby latać po jakieś rzeczy do brwi. W miejscach, w których brakuje mi krycia albo raczej konturu tych brwi, biorę kredkę. Jest to akurat kredka wibo Feather Brow Creator i dorysowywuję w miejscach, w których potrzebuję troszeczkę więcej krycia. I w tym momencie moje brwi wyglądają jak wilkołak. <laughs> Ale spokojnie, zaraz weźmiemy korektor, płaski pędzelek i je ujarzmimy. <laughs> Rozcieram go tak na swojej dłoni. Kiedy pędzelek jest pokryty z dwóch stron, przymierzam się do rzeźbienia moich brwi. Co robię? Najpierw lubię sobie tak pociapać ciapki <laughs> pod tą brwią i teraz lecimy na konturowanie brwi.
I co ja lubię robić? Ja brew tylko obrysowywuję od dołu oraz od boku, żeby to, czym wyjechałam tym żelem koloryzującym, nie zostało na mojej skroni. Jeżeli coś z przodu mi troszeczkę wyjechało, tak jak widzicie, tą teraz aktualnie kropkę na mojej brwi, po prostu biorę trochę korektora i to zamazuję. W taki sposób brew jest wypełniona, ma nadany kształt. Ten kształt jest w miarę naturalny i te brwi wyglądają tak, wiecie, podkreślone, ale nie przesadzone. Lecimy z drugą brwią. I tak właśnie wyglądają brwi z obu stron, które zostały przykryte niedoskonałości korektorem i one zostały wyrzeźbione. Jak widzicie, one nie są idealne, pamiętajmy tylko, że brwi mają być siostrami, a nie bliźniaczkami. Te w miarę się lubią, więc dobre rodzeństwo. <laughs> To teraz, mając już moje brwi, ja to troszeczkę doklepuję, szczerze mówiąc, po prostu palcem, tak żeby ponownie nie mieć dziwnych miejsc, w którym ten korektor trochę zastygnie i nie będę już umiała tego rozetrzeć, więc rozblendowywuję to palcem. Ten makijaż jest naprawdę bardzo szybki w wykonaniu. Jak widzieliście, pomaziałam tą maskarą po brwiach, teraz tylko to konturowanie, wyrzeźbianie tych brwi troszeczkę zajmuje. Ale kiedy brwi już mamy mniej więcej wyrzeźbione, kształt jest nadany i nie wyglądają jak dwie gąsienice, tylko jak dwie wyczesane gąsienice. <laughs> Przechodzę następnie do twarzy. Pierwszą rzeczą, którą nakładam, jest kremowe konturowanie. Nie nakładam podkładu, ponieważ podkład to jest kolejna warstwa, która siedzi na mojej twarzy, kiedy jest 36 stopni i mam ochotę umrzeć. A przy kremowym konturowaniu nie dość, że będziecie już mieli zrobione to konturowanie i po utrwaleniu zobaczycie efekt, że wygląda to o wiele naturalniej niż z podkładem. Ale co ten podkład daje, czego ja niestety nie będę miała? Krycie. Krycie sobie nadrobię następnie korektorem, ale jeżeli macie przebarwienia albo macie większe niedoskonałości tutaj na okolicy pod kością jarzmową, może się okazać, że ta technika nie będzie dla Was, że ten sposób mojego makijażu nie będzie dla Was. Ale jeżeli nie borykacie się z większymi problemami na Waszej twarzy, tak jak widzicie ja w tym momencie, nie jest u mnie źle, więc to jest coś, co ja po prostu wykonuję, żeby troszeczkę się podkonturować i troszeczkę odświeżyć moją twarz. Więc co ja robię?
Biorę sobie pędzel taki grubszy, zbity do blendowania mojego konturowania i jest to Golden Rose Contour Crayon Face Shaping Stick. Więc drogeryjna półka, bardzo fajnie, no to lecimy. Jak widzicie, ja nie mając konturówki, nie konturówki, tylko nie mając temperówki, biorę po prostu pędzel i <laughs> nabijam jakby produkt w ten pędzel. Jak produkt już jest rozprowadzony po pędzlu w bardzo nieestetyczny sposób, nakładam go na twarz. Odsuwam trochę włosy i znowu w miejscu mniej więcej na wysokości ucha robię sobie taką krechę po drugiej stronie. To samo. Trochę nos, czoło. Jak widzicie, ja robię ruchy okrężne, a następnie jakby przesuwiste ku górze w celu wyblendowania tego produktu, żeby on zostawił chmurkę koloru, a nie chamską krechę na tym policzku. Jak jeden policzek wyblendowany, lecimy z drugim. No, blenduję bardzo chaotycznie, szczerze mówiąc. Po prostu chcę, żeby był troszeczkę bardziej przybrązowiony, a przy czole. Następnym krokiem w moim makijażu jest nałożenie korektora. Nakładam korektor Born This Way Multi-Use Sculpting Concealer od Toofaced. Jest to korektor, który ma aż 15 ml, więc to, co teraz zrobię, pozwala mi na używanie go przez długi czas, ponieważ używając technikę, którą zaraz Wam pokażę, zużylibyście go bardzo szybko, w sensie każdy inny korektor, który ma tylko 3 ml. Więc ja biorę ten mój korektor, nakładam go odrobinkę pod oczami, nakładam go na brodę, na nos, na czoło i na żuchwę. Jak widzicie, <laughs> wyglądam teraz jak Indianin. I co ja robię? Biorę sobie ten pędzel, którym nakładałam wcześniej bronzer, wycieram go troszeczkę o moją rękę. Jak wytarłam troszeczkę tego bronzera, zabieram się za blendowanie w skórę tego korektora.
W tym momencie, jak już mam wyblendowane policzki, mam wyblendowaną brodę, okolice ust oraz czoło, pod oczami robię ruchy odwrotne. Tak jak większość, jak widzieliście, robiłam ku górze lub okrężnymi ruchami, to tutaj raczej ruchy wklepujące i ruchy przesuwiste ku dołu. I jedna z ważniejszych rzeczy co do korektora pod oczami w makijażu dziennym, gdzie raczej nie nakładacie za dużo cieni na oczy, warto tym korektorem, jeżeli nie chcecie nałożyć brązowego cienia na powiekę, podjechać do linii tego pufka <laughs> pod okiem, ponieważ jest on naturalnie ciemniejszy, co pozwoli na stworzenie iluzji, że ten cień, ten bronzer już się tam znajduje, co powiększy Wam oko. Jeżeli podjedziecie jakby bardzo jasnym korektorem do samej linii rzęs, bardzo mocno kryjącym korektorem do samej linii rzęs, pomniejszycie sobie oko o tą grubość tego naszego pufka pod okiem. Więc ja blenduję troszeczkę poniżej i tym teraz mi co zostało na pędzlu, wjeżdżam na ten bronzer. Teraz, żeby sobie jeszcze doblendować troszeczkę to, co mam pod oczami, biorę sobie po prostu mój palec i to zbieram. Następnym krokiem w moim letnim makijażu jest przypudrowanie całej twarzy. Wykonam to pudrem, który odkryłam razem z Wami w ostatnim moim filmiku. Jest to ecocera prasowany puder jęczmienny. I co ja mam zamiar z nim zrobić? Ponieważ ten puder nadaje się zarówno pod oczy, jak i do całej twarzy, ale chciałabym przypomnieć, że ja nie mam wymagającej skóry pod oczami, więc on nie wysusza mnie, nie zbiera się w zmarszczkach, nie powoduje żadnych dziwnych rzeczy dziejących się na skórze, więc z tego powodu go po prostu używam. I co mam zamiar zrobić? Doklepię jeszcze ewentualnie to, co mi się troszeczkę zebrało tym, co wjechałam pod same te oczy. Teraz nakładam na duży pędzel trochę w dużej ilości ten puder i pudruję całą twarz. Do przypudrowania okolicy pod oczami biorę ten sam puder, tylko że inny pędzelek.
W celu zebrania nadmiaru i wpracowania ten puder w twarz, przejeżdżam kolistymi ruchami. Bardzo delikatnie, żeby nic nie naruszyć, co się już zadziało pod spodem. I tak wygląda wykonturowana, przypudrowana twarz bez podkładu. W celu pogłębienia tego brązu, który zadział się już u nas na twarzy, zabieram się za pudrowy bronzer. Jest akurat to miyo Sunkissed Matte Bronzing Powder for Perfect Face Contour. <laughs> Zgadzam się. <laughs> For Perfect Face Contour bierzemy pędzelek, nakładamy na obydwie strony. Znowu strzepuję nadmiar i w niedużej ilości, tak troszeczkę znowu chaotycznie, powtarzam wam, jest to makijaż letni, makijaż szybki, nie chcę Wam się siedzieć w pokoju przed lustrem, więc nakładam go tak na te policzki, na boki czoła, niszcząc sobie ponownie fryzurę, oraz na nos. Kiedy już widzę, że wszystko jest wyblendowane, następnym krokiem w moim makijażu, jeżeli mam na to czas, biorę odrobinkę bronzera, którego wcześniej używałam na policzki. Mówię o bronzerze pudrowym. Nakładam go tak znowu chaotycznie, tak jak wszystko w dzisiejszym filmiku, na pędzel do blendowania i podkreślam sobie troszeczkę moje załamanie. Bardzo delikatnymi ruchami, żeby nie za mocno. Widzicie, to jest to trochę podkreślone, średnio wyblendowane. Co robię? <laughs> Znowu biorę pędzel, tym razem duży. I tak to już jest wyblendowane. Na moich oczach nakładam rozświetlacz, który nałożę za sekundę na twarz. Biorę palec na palec, odrobinkę wklepuję, kolejnym palcem blenduję. Jak widzicie, większość tego makijażu to ja robię na ślepo. Nie patrzę się w ogóle w lusterko. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Ale taka jest prawda. Większość z nas rano, szczególnie w lato, nie chce siedzieć przed tym lustrem. Wracam do pędzelka, którego przed chwilą używałam. Blenduję krawędzie z tym rozświetlaczem. I oczy, voila, gotowe. Na oczach użyję zalotki. Jest to najzwyklejsza zalotka z Rossmanna.
Jak już zalotka poleciała, to zaraz do Was wracam z wytuszowanymi rzęsami. Teraz wracam do rozświetlacza. Jest to Sensique Highlighting Powder. Biorę go na pędzelek i nakładam. Tak wygląda cera z nałożonym rozświetlaczem. W tym momencie moją cerę tak już zostawiam, oczy też tak zostawiam, w sumie wszystko już tak zostawiam oprócz ust i jednej rzeczy. I z tego powodu, że ten makijaż jest tak neutralny i tak pozwalający Wam zrobić w sumie wszystko, co chcecie z tymi ustami, więc możecie nałożyć balsam, możecie nałożyć błyszczyk, możecie nałożyć konturówkę i balsam, możecie konturówkę, błyszczyk, matowa pomadka, co tylko chcecie. I ja jestem pewna za ten makijaż. On utrzymuje się chwilę. To nie jest tak, że on zaraz Wam spłynie. Jest to makijaż, który ja czasami nosiłam po 8, 9 godzin, 10. Co prawda mocno się wyświecał, w niektórych miejscach się ścierał, ale jak jest 36 stopni, możemy mu to wybaczyć. I ja za ten makijaż naprawdę mogę ręczyć, więc w tym momencie, wychodząc na przykład z koleżankami na obiad, koleżankami na drinka albo na cokolwiek, użyłabym matowej pomadki w płynie. I ostatnio zakochałam się w różach. I to w takich mocnych różach. Dlatego moją pomadką, którą w tym momencie użyję, będzie Semilac w kolorze Glossy Cranberry 066. Biorę odrobinkę korektora, żeby podrzeźbić te usta. Tak wygląda makijaż skończony. Przed ostatnim etapem jest to utrwalenie makijażu mgiełką utrwalającą. W tym momencie będę używała raczej mgiełki nawilżającej, rozświetlającej, ponieważ ten makijaż aż krzyczy latem, więc chcę, żeby moje policzki lśniały latem. Więc dzisiaj mgiełką, której używę, będzie Bielenda Magic Water. Jest to mgiełka rozświetlająca, która ma taką zmieloną perłę w sobie. Więc używamy.
Ja przy 36 stopniach na dworze taka mgiełka na twarzy, wiatraczek, bo tak można żyć. Więc tak wygląda skończony, utrwalony makijaż. Jak widzicie, jest bardzo świetlisty, bardzo letni, bardzo kobiecy, a zarazem muszę Wam przyznać, że bardzo trwały. Ponieważ ja ten makijaż to nie jest pierwszy raz, jak go wykonuję. Ja to odkryłam tą technikę bezpodkładową jakieś parę miesięcy temu i od tamtej pory na zajęcia, jak muszę gdzieś pójść, a nie chcę mieć dużo na twarzy, to właśnie go wykonuję. Utrwalony w taki sposób, utrzymuje się na mojej cerze koło 8-9 godzin. Oczywiście, czy się ściera? Tak, ściera się, jeżeli dotkniecie twarz. Czy się wyświeca? Tak, wyświeci się, ponieważ jak widzicie już mam dość sporo rozświetlacza na sobie, więc nie będzie on najbardziej matowy, nie będzie on najbardziej trwały, to nie będzie Estée Lauder Double Wear 24 godziny na dobę, po prostu tapeta macha. Ale też nie oszukujmy się, przy makijażu letnim, przy makijażu dziennym nie chcemy czuć tego ciężkiego uczucia na twarzy. Więc ostatnim moim punkcikiem w tej naszej przygodzie dzisiejszej będzie mgiełka do twarzy, do ciała i do włosów, którą chciałam Wam pokazać, ponieważ ten, kto mnie już troszeczkę obserwuje, wie o tym, że ja po prostu mam jakiegoś fizia-mizia na punkcie kokosa, na punkcie zapachu kokosa. Ja mam świeczki kokosowe w mieszkaniu, mam odświeżacz do powietrza w mieszkaniu zapachowy. Jak idę na siłownię, to zawsze tylko kokos, kokos, kokos. Jak do ciała, do mycia, do balsamy, wszystko kokos, uwierzcie mi. I właśnie taką mgiełką, szczególnie w lato, kocham się psikać i jest to mgiełka zapachowa od Yves Rocher w zapachu kokosa. No, ten zapach kokosa to jest po prostu mój ideał, więc teraz mogę lecieć w miasto. <laughs> Więc jeżeli Wam się ten makijaż podobał, jeżeli podoba Wam się mój kanał i chcielibyście być jego częścią, zapraszam do subskrybowania, zostawcie po sobie komentarz, kciuki w górę i widzimy się w następnym. Pa!